Prezydentem Polski! Karol Nawrocki! Prezydentem Polski! Prezydentem Polski! Karol Nawrocki! Myślę, że...
To już się kameruje. Yy, miałem coś powiedzieć mądrego, ale nic mi nie przychodzi do głowy. Yy, więc powiem coś yy, pierwsze, co mi przychodzi do głowy. Jesteśmy teraz na wiecu Karola Nawrockiego z moim bratem i wybraliśmy sobie tą okazję, żeby szlifować nasze umiejętności operatorsko-reporterskie, bo po prostu najwyższy czas.
Mamy siłę? Jedziemy dalej. Karol Nawrocki, prezydentem Polski. Karol Nawrocki, prezydentem Polski. Druga tura. Polska biało. Wszystkie flagi ma biało-czerwoni. Polska. Skąd jesteście? Pacanów! Staszów!
Witamy Jędrzejów, Opatów, Chmielnik. Witamy! Karol Nawrocki! Karol Nawrocki! Karol Nawrocki! I dlatego jest tak ważne, a w ostatniej prostej przypominam. Karol Nawrocki jest już z nami, drodzy Państwo, pomachajmy biało-czerwonymi flagami, dajmy mu siłę, dajmy mu energię i krzyknijmy: zwyciężymy!
Czy on podjechał białą limuzyną? Ojciec się świetnie ustawił, zaraz obok niego.
Zwyciężymy! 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 Zbliża się, jest już, jest! Wita się z Państwem.
Wychowywać nas samych jako wspólnotę narodową, a nie oglądać się na obce ideologie, które chcą z naszego kraju, z naszej ojczyzny, z naszej pięknej Polski. Bezpieczna, to musimy zadbać też o bezpieczeństwo cywilów.
A to jest rzecz, która... Mobilizujemy chrześcijańskim kandydatem na urząd w oczach i za sprawą. Żeby tak się nie stało i żeby nikt.
Chcesz coś powiedzieć? Yy, chciałbym powiedzieć, że yy, fajnie było. Yy, cieszę się, że mogliśmy wspólnie uczestniczyć w tym patriotycznym wydarzeniu. Złapaliśmy kilka ciekawych ujęć yy, psów śpiących na chodniku. Spotkaliśmy kolesia, który jak się mnie zapytał, jaki mam model aparatu, to ja zapomniałem, jaki to jest model aparatu, co jest, jakby nie patrzeć, świetną, świetnie jakby o mnie mówi jako o profesjonaliście. Bardzo ładnie się przedstawiłem. I co? No i yy, przyjedziemy do domu. Teraz na ekraniku aparatu to, co nagraliśmy, wydaje się być świetne. I w domu będzie jak zwykle zderzenie z rzeczywistością, że się obraz trzęsie, że jest nieostro, że jest niedoświetlone albo prześwietlone. Później po wrzuceniu w program okaże się, że nic się nie da z tym zrobić. I później y, obiecam sobie, że następnym razem postaram się lepiej. I, i tak do śmierci.
Ale na szczęście to nie jest nasza wina, tylko to jest wina Tuska.
To jest dokładnie. To jest tak, jak było na wiecu powiedziane, wina tych pierdolonych lewaków.